O nowym podatku zaproponowanym w Polskim Ładzie będę rozmawiał z Heleną Bogdanowską z Kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dzień dobry, pani mecenas.
Dzień dobry.
Podatek od przenoszonych kosztów. Kogo będzie dotyczył?
Podatek będzie dotyczyć polskich podatników, którzy będą dokonywać płatności za określone usługi na rzecz podmiotów powiązanych. I zgodnie z ustawą o Polskim Ładzie za przerzucone dochody uznaje się koszty poniesione bezpośrednio lub pośrednio na rzecz podmiotu powiązanego. Czyli to będzie podatek, który będzie nakładany na koszty, które ponosimy na rzecz podmiotów powiązanych i będzie dotyczyć podatników podatku dochodowego od osób prawnych.
Jakie koszty będą objęte tym podatkiem?
Będą to koszty usług niematerialnych, przykładowo usługi doradcze, usługi marketingowe, przetwarzania danych, usługi ubezpieczeniowe, usługi zabezpieczania niespłacalności dłużnika, koszty finansowania dłużnego, czyli usługi finansowe. I co istotne, suma tych kosztów z tytułu usług, które wymieniłam, poniesione przez podatnika ma być co najmniej 3% wszystkich kosztów, które podatnik poniósł. To jest warunek konieczny, żeby ten podatek, o którym rozmawiamy, czyli podatek od przerzuconych dochodów, miał zastosowanie.
Kto będzie płacił ten podatek? Spółka matka czy spółki zależne?
Podatek będzie płaciła spółka w Polsce, niezależnie od tego, czy będzie dokonywała płatności na rzecz spółek zależnych czy spółki matki. Natomiast co istotne, należy pamiętać o tym, że ten podatek nie obejmie podmiotów czy płatności na rzecz podmiotów znajdujących się w Unii Europejskiej, pod warunkiem, że podmioty te w kraju swojej rezydencji będą prowadzić istotną rzeczywistą działalność gospodarczą.
Jak pani ocenia pomysł wprowadzenia takiego podatku? Jaki będzie miał wpływ na działalność firm?
Podatek ma zastąpić artykuł 15e ustawy o CIT, który ogranicza możliwość zaliczania określonych kosztów ponoszonych na rzecz podmiotów powiązanych do kosztów podatkowych. Natomiast zakres planowanego podatku od przerzucanych dochodów jest znacznie szerszy od tego podatku, od tych ograniczeń, które funkcjonują obecnie. Moim zdaniem to ograniczenie jest bardzo profiskalne i zupełnie niepotrzebne, gdyż kwestię wysokości kosztów ponoszonych między podmiotami powiązanymi regulują przepisy o cenach transferowych i nie ma potrzeby, żeby regulować to w jeszcze dodatkowy sposób, nakładając właśnie taki podatek od przerzucanych dochodów.
O podatku od przenoszonych kosztów rozmawiałem z Heleną Bogdanowską z Kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dziękuję pani mecenas za rozmowę. Miłego dnia.
Dziękuję.